Z Ewangelii Świętego Marka. Zapytali go więc faryzeusze i uczeni w piśmie: dlaczego twoi uczniowie nie postępują według tradycji starszych, lecz jedzą nieczystymi rękami? Odpowiedział im: słusznie prorok Izajasz powiedział o was, obłudnikach, jak jest napisane: ten lud czci mnie wargami, lecz sercem swym daleko jest ode mnie. Ale czci mnie na próżno, ucząc zasad podanych przez ludzi. Uchyliliście przykazanie Boże, a trzymacie się ludzkiej tradycji. Faryzeusze gorszą się tym, że uczniowie Jezusa nie zachowują tradycji. I Jezus zwraca im uwagę, że ważne jest na pierwszym miejscu przykazanie Boże, prawo Boże, a dopiero później tradycja, różne zwyczaje. Jakże niestety dzisiaj często ludzie zachowują różne tradycje, różne zwyczaje, różne mają przesądy, zapominając właśnie o przykazaniach Bożych. Zapominając, że na pierwszym miejscu powinien być właśnie Pan i Jego prawo. I o tym dzisiaj pragnie przypomnieć nam Jezus Chrystus, że przestrzeganie Bożego prawa sprawia, że nasze serca stają się czyste. Amen.